Wszystko zaczyna się od podłoża i nasiona. To jest podstawa, szanowni państwo. W tym przypadku warto wybrać gotowe podłoże, w pełni już właściwe do idealnej pielęgnacji i uprawy wszelkich rozsad, ale także i naszych wspaniałych roślin na warzywniku. Proszę spojrzeć, struktura puszysta, mięciutka, to wszystko tu jest pięknie zbilansowane. Składniki mineralne, azot, potas i fosfor. I ta puszystość i ta lekkość gwarantuje nam idealną uprawę naszych wyjątkowych roślin. Podłoże, podstawa, nasiona również. Tutaj są doniczki torfowe. Dlaczego takie wybrałem? Ponieważ są w pełni biodegradowalne. To jest pierwsze. Drugie, roślina posadzona, nasionko i następnie jak już rozrośnie, ładnie system korzeniowy się rozrośnie, nie wymaga wyjęcia z tej plastikowej doniczki i przesadzenia. Sadzimy w, takim, w takiej doniczce bezpośrednio do, do gleby, do naszej, naszej doniczki, czy też na działkę. Wsypuję niewys-, nie, niedużą zawartość, proszę, tak żeby ten centymetr ładnie został i następnie mogę już zacząć różnego rodzaju ro-, rozsady przygotowywać, ale w tym przypadku mogę wybierać różne rośliny. Teraz już jest pora, delikatnie wysiewam, proszę, troszeczkę jest więcej tych nasion, bo jeżeli wykiełkują sobie już ładnie, następnie te wykorzystam idealnie do zjedzenia, zostawiając kilka tylko właściwych, żeby miały moc i siłę, nie zasłaniały się. Czyli proszę, tak przygotowaną już doniczkę torfową z idealnie dopasowanym podłożem mogę tylko podlać i następnie czekać, aż życie zacznie wchodzić tutaj, budzić się i mieć mnóstwo energii. Podlewam. Proszę bardzo, delikatnie, żeby też nie wypłukać całej tej warstwy. Proszę, stopniowo wszystko wchodzi do roztworu i tak właśnie dalej przygotowuję sobie swoje poszczególne nasionka, tak żeby cieszyć się już od połowy maja aż do późnej jesieni wspaniałymi, wczesnymi roślinkami. Nie trzeba mieć dużego ogrodu, aby cieszyć się kolekcją roślin, między innymi ziół, ale także i cennych roślin warzywnych. Z powodzeniem możemy je uprawiać na niewielkiej powierzchni, dysponując balkonem, tarasem, czy też, proszę spojrzeć, niewielkich rozmiarów skrzyneczką.
Zostały już posadzone w tym przypadku zioła, jest sprawa zamknięta, ale żeby rosły ładnie, oczywiście w słońcu i przy odpowiednich warunkach, potrzebują właściwego nawożenia. Metod nawożenia jest wiele, mogą być bardziej tradycyjne, bardziej konwencjonalne i nowoczesne. Ja w tym przypadku wybrałbym nawóz, który w tej formie jest skoncentrowany, atrakcyjny i w stu procentach organiczny. On, jeżeli otworzymy, to już słychać, ma taką gęstą konsystencję i zawiera niezbędne składniki do prawidłowego rozwoju. Mamy makro i mikroelementy. Jest potas, jest azot, jest fosfor, jest także siarka, żelazo czy też już mangan. Nakrętka będzie służyła nam jako miarka. Wlewamy na dwa litry w konewce, wystarczy taka zawartość. Proszę, żeby doprowadzić odpowiednio roztwór, mieszamy tak, żeby uzyskać jednolitą strukturę i odpowiednio rozcieńczyć. Nawożenie, jakie będziemy tutaj teraz stosować, jest nawożeniem doglebowym. Nalewamy tylko na podłoże, delikatnie uważając, żeby ten nawóz na powierzchni tych listków się nie znalazł. Podlewamy dość dokładnie, pamiętając właśnie, żeby wszystko zostało porządnie podlane. O proszę. Jeszcze raz przypomnę, nawóz jest w stu procentach naturalny, ekologiczny, czyli nie dość, że podłoże naturalne, to i pod, tutaj nawóz jest także wartościowy dla nas. Proszę, podlewanie jest zakończone. Roślina już teraz ma czas, żeby wzmacniać się, żeby czerpać energię ze słońca i z tych składników mineralnych zawartych właśnie w tych nawozach. Teraz tylko czekamy na efekty naszej pracy. Myślę, że każdy z nas lubi świeże jarzyny i warzywa. Dodatkowo, jeżeli są z własnego ogródka warzywnika, to jest to rewelacja. Gleba w zeszłym roku była już uprawiana, została na czas zimy w ostrej skibie, ale widzimy, że powierzchnia już jej jest taka spilśniona, zwarta. Zatem szpadlem Powinienem polepszyć jej strukturę, przy okazji pamiętając o zabiegach odchwaszczających, to nam jest niepotrzebne, jak również różnego rodzaju fragmenty skał powinny być usunięte, bo osłabiają całą kondycję naszej tutaj formacji. W związku z tym wykonuję delikatne na sztych takie kopanie, mieszam to ładnie, staram się wybrać to, co tutaj jest niepożądane. Kolejnym ważnym zabiegiem przed siewem, ale jeszcze wcześniej nawożeniem, jest wyrównanie powierzchni. Ma na celu raz, że odpowiednie doświetlenie, dodatkowo jeszcze wybieramy fragmenty, które są niepotrzebne, które ograniczą potem właściwy wzrost. Proszę posłuchać, ten dźwięk, który wydają grabki w kontakcie z glebą, świadczy o tym, że tutaj mamy dominującą frakcję piasku. Czyli nie należą tutaj te gleby do wyjątkowo takich urodzajnych. W związku z tym musimy pamiętać, że należy o tej porze roku zastosować odpowiednie nawożenie. Oczywiście nawożenie jak najbardziej naturalne, bo przecież te wszystkie nasze wspaniałe skarby będziemy jeść, a zatem musimy mieć gwarancję, że będzie wszystko zdrowe i wyjątkowe. Rabatka została wykonana, fragment jej. Teraz pomyślę o ścieżce, żeby móc wykonywać zabiegi pielęgnacyjne, takie jak podlewanie, nawożenie. Dwie takie stopy w zupełności wystarczą. Tutaj będziemy mieli pas startowy, dzięki któremu będziemy mogli ładnie sobie pielęgnować nasze jarzyny i nasze warzywa. Tak przygotowane podłoże jest już idealne. Pora teraz zacząć nawożenie. Wśród wielu nawozów warto wybrać nawozy naturalne. Substral Naturen to jest ten, który warto by było zastosować na naszym warzywniku, ponieważ gwarantuje nam naturalność składników. Wszystkie są pochodzenia organicznego i w pełni odżywią naszą rabatę, a co za tym idzie później rośliny. No, dobrze. Tak, a właśnie. Nawóz otwarty, od razu jeżeli powącham, to czuję, że jest to pochodzenia organicznego. Jeżeli rozsypię, proszę spojrzeć, jest on granulowany o ładnej, takiej beżowej barwie. Gwarancja w pełni naturalnej substancji i składników odżywczych. W sposób regularny, o właśnie, dość równomiernie posypuję, żeby wzmocnić to nasze podłoże i glebę przed Już kolejnymi wysiewami. To ważny zabieg, szczególnie o tej porze roku, ponieważ dokarmi nam stosunkowo wyjałowioną glebę po sezonie w zeszłym roku, po przecież dość atrakcyjnych plonach, jakie na tym warzywniku były. Tak podsypane podłoże, nawóz powinienem delikatnie przegrabić, żeby wszystkie składniki mineralne znalazły się delikatnie pod powierzchnią gleby i żeby właśnie azot, potas, fosfor, jak również mikroelementy były łatwo przyswajalne. Proszę, jest przygotowane. Pozostaje mi teraz przygotować odpowiednią rabatkę, zagonek. Robimy to rzetelnie, tak żeby było ładnie. O proszę, posłuży mi tutaj o, kijek na to, żeby wyznaczyć ładną linię. Grabki odstawiam. Przygotowałem do wysiewu marchewkę, ale to nie zawsze już może być tylko i marchewka. O tej porze roku możemy z powodzeniem już wysiewać pietruszkę, zarówno korzeniową, jak i naciową. Pora już również na koperek. Mogą być także już cebulka dymka, czy też czosnek. Nasza zielenina. Siejemy niezbyt gęsto, po to tylko, żeby potem tak bardzo nie przerywać, chociaż też to jest cenne, bo wtedy już w lipcu możemy mieć młodą marchewkę do zupy jarzynowej, a następnie, o proszę sobie, teraz pozostaje tylko nam ładnie te nasionka połączyć z naszą glebą, o, żeby dostały wody i składników pokarmowych. Pamiętamy oczywiście, że to też potem trzeba będzie podlać. O, i tak przygotowaną już sobie rabatkę. Pozostaje tylko dać czas na słońce i moc i cóż, i cieszyć się do późnej jesieni ze wspaniałych warzyw i jarzyn. Czy spotkaliście się kiedyś Państwo z określeniem jarzyny i warzywa? Warto by było zastanowić się i odróżnić te dwie ważne grupy. Jarzyny to nic innego jak rośliny jare, czyli wysiewane nasiona wczesną wiosną, a następnie zbierane aż do późnej jesieni. Co też ciekawe, w przypadku jarzyn, jarzyny nie muszą podlegać obróbce termicznej. W związku z tym jemy je na surowo. A warzywa, warzywa to rośliny także i wieloletnie, mogą być także je i jednoroczne, ale cechą ich, żeby były jadalne, jest uwarzenie, a zatem warzywa gotujemy, żeby potem mogły być smaczne. Stąd też rozróżnienie jarzyny surowe i świeże, warzywa poddane obróbce termicznej.